Dzień dobry. Poszukajmy dzisiaj odpowiedzi na pytanie o związek nauki programowania z doświadczeniami przyrodniczymi. Wiadomo, że aby kodowanie było interesujące dla uczniów, musi prowadzić do jakiegoś ciekawego rezultatu. Badanie zjawisk przyrodniczych wokół nas może być najlepszym na to sposobem. No, jeżeli się ma urządzenie specjalnie przygotowane dla szkół Pasco. Code.Node, bo tak się ono nazywa, sprawia, że programowanie dotyczy interesujących zjawisk z życia codziennego. Wszystko, co trzeba w tym celu wykonać, zrobił za mnie producent Pasco. Nie muszę więc działać na zasadzie zrób to sam, lutować, kompletować elementów. Mam gotowe do działania, zaprojektowane specjalnie dla szkół urządzenie. A oto przykłady jego zastosowania. Widzimy program, który automatycznie włącza lampkę nocną, gdy wbudowany czujnik światła wykryje, że w pokoju robi się ciemno. Gdy staje się jasno, dioda wyłącza się. Następny przykład to dźwiękowy przełącznik światła. Gdy urządzenie wykryje hałas powyżej określonej przez ucznia wartości, program zmieni stan diody, czyli raz ją włączy, a raz wyłączy. A oto wskaźnik biegunowości pola magnetycznego. Urządzenie code.Node wyświetla literkę S, gdy zbliżam południowy biegun magnesu, a N, gdzie jest to biegun północny. Dodam tylko, że do programowania można użyć nie tylko urządzenia code.Node, ale każdego z osiemdziesięciu różnych czujników Pasco. Życzę więc i uczniom, i nauczycielom dobrej zabawy przy programowaniu ich własnych doświadczeń przyrodniczych. Do zobaczenia.
Dobra, mamy.
A! <laughs> Więcej o programowaniu z doświadczeniami przyrodniczymi może Wam opowiedzieć kodowniczek przyrodniczek. Zapraszam na stronę pasco kropka com kropka p l.